Jest
Ja nie jestem Snax.
naleśniki.
Nadszedł czas podwieczorku. Mama świnka ma dla wszystkich niespodziankę.
Dzisiaj jest dzień naleśników.
Naleśniki przepyszne.
Uwielbiam naleśniki.
<laughs>
Wszyscy lubią naleśniki.
Jestem ekspertem w podrzucaniu naleśników, możecie wierzyć.
Na pewno, tato świnko. Ostatnio się zezłościłeś, jak ci upadł naleśnik na podłogę.
Wcale się nie zezłościłem. Ech, miałem tylko kłopot z patelnią.
<laughs>
Mamo, czy my też możemy zrobić naleśniki?
Tak, pomożecie zrobić ciasto. Najpierw wsypuję mąkę do garnka.
Uuu.
Teraz dodaję jajka. Teraz mleko. I wszystko dokładnie mieszam.
Mogę pomieszać, mamo?
Tak, oczywiście, Peppo.
Peppa uwielbia mieszać. George też chce pomieszać.
Nie, George, nie tak.
Dobrze, dość tego mieszania. Usiądźcie przy stole, a ja usmażę naleśniki.
Mama świnka przerzuca naleśniki.
Hurra!
Podrzucaj wyżej, mamo świnko.
Pokażesz nam jak, gdy będziesz przerzucał swoje naleśniki.
Pierwszy naleśnik jest dla George'a. Mama świnka polała syropem naleśnik George'a. Przepyszne. Ten naleśnik jest dla Peppy.
Hurra!
Hurra!
<laughs>
Możesz podrzucać wyżej, mamo świnko?
Podrzucisz wyżej, jak będziesz robił swojego naleśnika, tato świnko.
Proszę syrop. Pyszne.
Ten naleśnik jest dla mamy świnki.
Hurra!
Czy nie podrzucasz za nisko, mamo świnko?
Ten naleśnik jest dla taty świnki. Możesz teraz pokazać, jak to się robi? Przepyszne.
<laughs> Czy wszyscy patrzą? Sekret smacznych naleśników polega na tym, żeby podrzucać je jak najwyżej. Raz, dwa, trzy, hopla!
Kto to jest? Nic nie widzę!
Przepyszne.
Smacznego!